Trzeci mój wynik w, w karierze, drugi wynik w sezonie, także e, fajnie, naprawdę fajnie. Taki był plan, żeby zrobić to w pierwszej, w pierwszej próbie. E, udało się to z fajnym skutkiem, e, fajnie znowu pchnąć powyżej dwudziestu jeden metrów. E, co ciekawe, to jest mój dziesiąty wynik w ogóle, e, kiedy zakończyłem konkurs z wynikiem ponad dwadzieścia jeden metrów, także e, no nic, tylko się cieszyć. E, czuję, że jestem bardzo dobrze przygotowany. E, zobaczymy, co będzie jutro tak naprawdę, bo na razie to były tylko eliminacje. E, jutro znowu będę musiał się zmobilizować i, i mam nadzieję, że e, zakończę elim-, finał z takim samym skutkiem, jak zakończyłem eliminację i może z trochę lepszym wynikiem. Jest Denzel Comenencia z, z Holandii. Jak ja wygrywałem Mistrzostwo Świata Juniorów w Eugene, on był tuż za mną, był na drugim miejscu. I on jako jedyny oprócz mnie ma tutaj życiówkę powyżej dwudziestu metrów, także to będzie mój najgroźniejszy rywal. A wiadomo, to jest sport, wszystko się może zdarzyć, także to też nie jest tak, że ja jakoś tam lekceważę. Po prostu traktuję ten start tak jak każdy inny, czyli po prostu wchodzę, wchodzę na maksa.